Cześć, dzień dobry. Mówi Dorota Freitag z kreatywnie kropka com. Dziś pokażę Ci, jak z gipsu polimerowego zrobić sobie mydelniczkę. Jest to mydelniczka z dodatkiem tłuczonego szkła i mikrokulek szklanych, także mam nadzieję, że ten projekt Cię zainspiruje do własnych poszukiwań. Zacznijmy od formy, formy mydelniczki. I naszym materiałem będzie tłuczone szkło, jest to dodatek florystyczny i mikrokulki również szklane. Zważyłam już wodę w tej foremce i wyszło mi, że potrzebuję tutaj do gipsu Handycast sto osiemdziesiąt trzy gramy proszku i czterdzieści sześć gramów wody, co po prostu zaczynam sobie odmierzać. Ja mam taki sposób, że zanim zacznę mieszać gips, przygotowuję wszystko sobie na spokojnie, czyli najpierw ważę sobie wodę, ważę proszek w kubeczku i dopiero przygotowuję dodatki bądź pigmenty, żeby wszystko było pod ręką i dopiero kiedy jestem gotowa, zaczynam wszystko ze sobą mieszać. I tak też będzie tym razem. Sprawdziłam, że takie kubeczki świetnie się sprawdzają właśnie do odmierzania gipsu do około dwustu gram, bo przy większych ilościach wiadomo, że to się już nie sprawdzi. Wodę wlewam bezpośrednio do miseczki silikonowej, w której będę mieszać moją mieszankę, i przygotowałam sobie szpatułkę, także wszystko mam już pod ręką. Jeżeli chodzi o mieszanie gipsu, to warto pamiętać, że proszek zawsze wsypujemy do wody. W ten sposób ta mieszanka dużo lepiej się połączy. I za pomocą tutaj silikonowej szpachelki zaczynam mieszać. Miałam sporą przerwę w odlewaniu gipsu i muszę powiedzieć, że z takim entuzjazmem i euforią podeszłam do tego zadania, że ma-, mocno napowietrzyłam tą mieszankę, co za chwilę też niestety będzie widać, ale to jest fajny pomysł do tego, żeby przy okazji omówić, w jaki sposób pozbyć się bombi powietrza już po zastygnięciu. Formę zwilżam sobie wodą, ale to jest tak naprawdę no, mgiełka wodna, ta forma nie jest mokra, nie ma tam jakichś większych kropli. I na początku, zanim jeszcze dodam szkło, wlewam niewielką ilość mieszanki. Najpierw staram się odpowietrzyć moją mieszankę. Staram się, naprawdę zrobiłam to niezbyt solidnie. I niewielką ilość gipsu wlałam do formy, tak żeby stworzyć jakby taką pierwszą warstwę, która spowoduje, że dno będzie praktycznie bezawaryjne i bezpęcherzykowe, czyli wcieram sobie tą warstwę porządnie w brzegi. Mogłabym też przejechać dookoła patyczkiem. No i teraz do pozostałej części mieszanki wsypuję około jednej łyżki stołowej, tak naprawdę na oko tej mieszanki szklanej, bo nie chciałabym, żeby jej było za dużo, i mniej więcej tyle samo szklanych kulek.
To już mi da taki ciekawy efekt wizualny, ale nie przeważy jakby w tej mieszance gipsowej, nie będzie tego za dużo. I gips dzięki temu będzie stabilny. Czyli tą już gotową mieszankę wlewam do formy. No i teraz zacznie się wielka akcja pozbywania się bąbli. Już podczas lekkiego dotykania tej formy widać, że wypływają takie wielkie bąble powietrza. To oznacza tylko tyle, że ta mieszanka jest po prostu napowietrzona i powinnam była zwrócić na to większą uwagę. I tu warto się przyjrzeć tej foremce, bo ona ma na dnie bardzo wyraźny brzeg i wystarczyło tutaj wziąć tylko patyczek i pojechać dookoła wzdłuż tego brzegu, żeby pozbyć się bąbli na, właśnie nagromadzonych w tym zagięciu. No ale no, mądry Polak po szkodzie, mimo tutaj rzetelnego podrzucania tego powietrza nie udało mi się pozbyć i będzie widać po czterdziestu pięciu minutach przy wyjmowaniu gipsu z formy, że tam jest spora niespodzianka, e, czyli porobiły się pęcherze. Przy okazji takie formy nie są najprostsze do zdejmowania z gipsu. Warto je sobie czymś podważyć. Ja tutaj bardzo ostrożnie zrobiłam to nożyczkami. Nie jest to najlepszy pomysł, lepiej to zrobić patyczkiem. I podczas wyjmowania widać, że właśnie gdzie zgromadziło się całe powietrze. Ono się zgromadziło na brzegach i tam były po prostu gigantyczne bąble. Ja na nie mówię wręcz kratery. Trudno, poradzę sobie z tym. Najpierw trzeba wszystko umyć i wyszlifować papierem ściernym. Ja mam taki sposób, że najpierw zaczynam szlifowanie od papieru takiego gruboziarnistego, żeby dotrzeć i tak jak przy technice lastryko do tego zatopionego szkła i mikrokulek, a na koniec wszystko na mokro mm, wykończę za pomocą delikatnego papieru o gradacji osiemset. Po wyszlifowaniu moja forma jeszcze jest umyta, wytarta i ląduje do suszenia. Jeszcze sobie będzie schła, a w tym czasie przygotowuję mieszankę do innego odlewu. Będę sobie odlewać, tutaj widać taką twarz i inne drobniejsze formy. I zanim to zrobię, to biorę na palec mokry gips i mocno wcieram we wszystkie te kratery, które mi tam powstały, wypełniając dziury, tak żeby poprawić po prostu tą niedoróbkę. Czyli jest to sposób na to, żeby nawet jeśli po zastygnięciu gipsu wyszły nam na dnie nieestetyczne pęcherzyki powietrza i nie tylko na dnie, to możemy je po prostu poprawić, czyli wetrzeć mokrą mieszankę w miarę sprawnie, żeby nie zdążyła zastygnąć, wypełnić wszystkie te otwory i mamy pewność, że ten odlew będzie estetyczny i taki, jak być powinien. Tą akcję można powtórzyć, bo po pierwszym wypełnieniu zwykle jeszcze widać takie zagłębienia i po wysuszeniu tego ponownie jakieś pół godzinki szlifuję wszystko jeszcze raz. Czyli wszystko teraz wygładzam ponownie, szlifuję, tak żeby ta forma już miała tą, ten ostateczny kształt. Po siedemdziesięciu dwóch godzinach zaczynam impregnowanie. Tutaj trzeba się naprawdę przyłożyć, bo będzie to forma, która będzie miała kontakt z wodą. Zaczynam od impregnatu własnoręcznie zrobionego z lakieru Ecapstone rozwodnionego czterdziestoma procentami wody. Dlaczego w ten sposób? Chodzi mi o to, żeby mieszanka lakieru mocno spenetrowała gips, czyli jakby wsiąknęła do środka. Lakier jest na tyle gęsty, że nie uda się tego zrobić bez tej, bez tego rozwodnienia, a ponieważ zależy mi na tym, żeby ten lakier nasączył wręcz ten gips, to właśnie po to stosuje się ten własnoręcznie zrobiony impregnat. Lewa, prawa strona, raz impregnatem, a następnie wracam do samego lakieru. Ja bardzo lubię matowy odcień, więc używam matowego. On jest wręcz żelowy, jest bardzo gęsty i nakładam trzy warstwy cieniutkie w odstępie co około dwanaście godzin tego lakieru właśnie Ecapstone matowego, czyli jedna warstwa cieniutka, miękkim pędzelkiem po całości, delikatnie brzegi, wszystkie zakamarki. Czekam dwanaście godzin, druga warstwa, czekam dwanaście godzin i trzecia warstwa. I w ten sposób mam pewność, że nawet przy kontakcie z wodą i z mydłem ta mydelniczka będzie spełniała swoją funkcję, bo będzie bardzo dobrze zaimpregnowana. Oczywiście ona nie będzie stała w wodzie, no ale wiadomo, że mydło czasami potrafi być właśnie takie miękkie i rozlazłe. Tak wygląda gotowa mydelniczka. Za chwilę e, ląduje u mnie w łazience przy pracowni. E, będę ją obserwować bacznie i dam Ci znać, jeśli cokolwiek miałoby się z nią dziać nie tak. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!